Hej! W poprzednim odcinku poznaliśmy, czym jest chucpach, ta izraelska bezczelność z misją. Dziś idziemy dalej. Będzie ostrzej. Wejdziemy w świat negocjacji, gdzie słowo kompromis znaczy słabość. Poznamy inwestorów, którzy nie chcą pięknych tabel, chcą iskry w twoich oczach. I zobaczymy, co się dzieje, gdy kobieta w Tel Awiwie mówi: nie zgadzam się i zrobię to po swojemu. A na koniec zadamy sobie pytanie najważniejsze. Czy my, wychowani w pokorze i grzeczności, możemy mieć własną chucpach? I co by się stało, gdybyśmy przestali się bać własnego głosu? Aby zrozumieć to, czym jest chucpach, musimy zrozumieć to, że izraelscy inwestorzy to specyficzne zjawisko. Często to byli żołnierze jednostek specjalnych, którzy teraz prowadzą fundusze. Mają mało czasu, są niecierpliwi, słuchają setek rozmów miesięcznie, szukają emocji, dowodu siły, nietypowej narracji. Nie interesują ich detale finansowe na początku. Interesuje ich, czy masz odwagę powiedzieć, że twój pomysł jest rewolucyjny. Interesuje ich twoja pasja, twoja osobowość. To nie jest arogancja, to standard. To chucpach w akcji. Negocjacje w Izraelu to szybka walka, to negocjacje są wojną pozycyjną. Trwają dłużej, są bardziej zniuansowane, ale nie mniej brutalne. To nie jest miejsce dla ludzi, którzy wierzą w kompromis jako najwyższą wartość. W Izraelu negocjacje to gra dominacji. Zasady są jasne. Jeśli nie grasz ostro, wypadasz z gry. W izraelskich negocjacjach nie ma miejsca na chłodną kurtuazję. Tu mówi się głośno, zdecydowanie, często przerywając sobie nawzajem. Nie dlatego, że brakuje kultury. Dlatego, że nadmiar kurtuazji to słabość. Izraelczyk rzuca na stół maksymalną stawkę, czasem absurdalną, a potem patrzy ci w oczy i mówi: masz lepszą propozycję? No to pokaż. Celem nie jest tylko wynegocjowanie warunków. Celem jest pokazanie, że potrafisz się postawić. Bo jeśli się nie postawisz tu, to jak masz sobie poradzić, gdy coś pójdzie nie tak w przyszłości? To test osobowości, test odwagi, test chucpach. Emocje są narzędziem, nie przeszkodą. Negocjacje w Izraelu są często emocjonalne. Ludzie podnoszą głos, wchodzą w słowo. Mówią rzeczy typu: to nonsens, nie róbmy z siebie idiotów. Ale po wszystkim uśmiech, kawa, uścisk dłoni. To nie jest osobiste, to teatr. Ale teatr, w którym stawką są realne pieniądze i relacje. Jednym z fundamentów izraelskiego stylu jest umiejętność mówienia nie natychmiast. Bez tłumaczenia, bez miękkiego opakowania. Jeśli coś nie pasuje, mówi się wprost. I to buduje szacunek. W polskim stylu negocjacyjnym często kluczymy, szukamy miękkich zwrotów.
W Izraelu to oznaka niepewności, a niepewność to zaproszenie do dominacji. Negocjacje nie odbywają się tylko w salach konferencyjnych. W Izraelu często rozgrywają się przy kawie, na plaży, w hałaśliwej restauracji albo w samochodzie, w korku. Kontekst nie ma znaczenia. Ważne jest, kto ma narrację i kto panuje nad dynamiką rozmowy. W Polsce negocjacje są często obarczone nadmiarem formalizmu, grzeczności, niechęcią do konfliktu. Czasem bardziej przypominają sączenie herbaty niż realną walkę o interes. W Izraelu to jak zapasy w oliwie. Musisz się ślizgać, przepychać, ale zawsze z zamiarem wygrania. Polski negocjator w Izraelu musi się nauczyć dwóch rzeczy. Po pierwsze, nie obrażać się. Po drugie, nie bać się postawić. Negocjacje w Izraelu są dynamiczne, emocjonalne, brutalnie szczere. Ale dzięki temu skuteczne. Nie ma miejsca na pustą kurtuazję. Liczy się treść, siła przekazu, wiarygodność i osobowość. A wszystko to podlane solidną dawką chucpah. W świecie polskiego biznesu słowo relacja kojarzy się z uprzejmością, budowaniem zaufania przez czas, dyplomacją, smalltalkiem i długimi obiadami. W Izraelu? Tu relacja to funkcja skuteczności. Zaufanie buduje się nie przez komplementy, tylko przez czyny, a uprzejmość jest wartością drugorzędną, czasem wręcz przeszkodą. Bo tu nie chodzi o to, żeby klient cię lubił, ma ci ufać, ma wiedzieć, że dasz radę, a jeśli będzie trzeba, masz go przekonać, że się myli. I to jest okej. W Izraelu nikt nie wchodzi w relację, żeby być niższym szczeblem. Nawet jeśli jesteś małą firmą, mówisz do dużej, rozmawiasz jak równy z równym. Nie schlebiasz, nie prosisz, tłumaczysz, czego chcesz i co możesz dać. Jasno, otwarcie, bez ściemy. Chcesz wejść w partnerstwo z izraelską firmą? Najgorsze, co możesz zrobić, to być zbyt ostrożnym, bo zostaniesz odebrany jako ktoś bez inicjatywy. A Izraelczycy nie chcą spokojnych i pewnych partnerów, chcą wojowników. Kogoś, kto będzie walczył o projekt, kto ma energię i pasję. W polskim systemie klient oczekuje ciepła, języka korporacyjnego, perfekcyjnych formułek. W izraelskim liczy się czas reakcji i skuteczność. E-mail napisany w nocy i odpowiedź 10 minut później to standard. Ale może być bez grzecznościowych zwrotów, bez przecinków, nawet bez dzień dobry. I nikt się nie obraża. Klient izraelski ma mentalność: daj mi to teraz, a jeśli się spóźnisz, szukam innego.
Ale jeśli dostarczysz szybciej, lepiej, skuteczniej, będzie lojalny. Bo tu lojalność nie wynika z emocji, wynika z efektywności. W Izraelu klient może ci powiedzieć wprost, to co robisz jest słabe. Nie oznacza to, że nie chce współpracować. Oznacza, że testuje cię. Czeka, aż zaczniesz się bronić. Oczekuje, że mu wytłumaczysz, dlaczego się myli. I jeśli to zrobisz dobrze, masz go. Izraelska relacja biznesowa to sparring, nie flirt. Masz się wykazać, masz błyszczeć. Ale nie efektami graficznymi, tylko faktem, że rozumiesz rynek lepiej niż on. To, jak traktujesz ludzi w swoim zespole, przekłada się na to, jak klient cię postrzega. W Izraelu nie ma teatru. Jak zespół się wspiera i działa skutecznie, klient to widzi. Jak jest chaos, też to widzi. Izraelski klient kupuje zespół, nie tylko produkt. Dlatego chucpah wewnątrz organizacji, odwaga, bezpośredniość, tempo, musi być zbieżna z chucpah w relacjach z rynkiem. Nie udawaj kogoś, kim nie jesteś. Pokaż swoją siłę. I to się sprzedaje. Relacje biznesowe w Izraelu to przestrzeń, w której szczerość, szybkość i odwaga liczą się bardziej niż dobre wychowanie. Klient, inwestor, partner – wszyscy oczekują skuteczności. I nie przeszkadza im, jeśli powiesz to głupie, jeśli zaraz pokażesz lepsze rozwiązanie. W świecie, gdzie słowo bezczelność zbyt często przypisuje się tylko mężczyznom, Izrael pokazuje zupełnie inną drogę. Tu chucpah to nie domena jednej płci, to uniwersalna kompetencja. Bo izraelski rynek, jakkolwiek brutalny i zmaskulinizowany z pozoru, jest jednym z tych miejsc, gdzie kobiety nie muszą się pytać, czy mogą zabrać głos. One po prostu mówią. Izraelskie dziewczynki nie są wychowywane na grzeczne, są wychowywane na silne. Od dzieciństwa uczą się, że jeśli chcą coś osiągnąć, muszą to wywalczyć. W szkole nikt nie zniża głosu dla dziewczyny. Musisz mówić głośno, jeśli chcesz zostać usłyszana. To naturalny trening chucpah. Izrael to kraj, gdzie kobieta była premierem. Golda Meir, generałem, założycielką funduszu Venture Capital i prezesem startupu notowanego na Nasdaq. I choć patriarchat nie zniknął, tu kobiety mają przestrzeń, by go kwestionować. I to robią. W izraelskiej armii kobiety służą na równi z mężczyznami. Oczywiście są ograniczenia, ale w jednostkach technologicznych, cyberbezpieczeństwa, wywiadu, kobiety pełnią kluczowe role. I stamtąd wchodzą do biznesu z takim samym bagażem jak ich koledzy, z tą samą siecią kontaktów, z tym samym doświadczeniem w podejmowaniu decyzji pod presją. Izraelska kobieta w biznesie nie boi się powiedzieć: mylisz się. Nie potrzebuje akceptacji. Potrzebuje przestrzeni do działania.
I jeśli jej nie dostaje, robi ją sobie sama. W porównaniu do Polski, gdzie kobiety często wciąż muszą udowadniać, że zasługują na głos, w Izraelu ten głos po prostu biorą. W kulturze izraelskiej kobieta nie musi być miła, żeby być szanowana. Ma być konkretna, szybka, bezpośrednia i kompetentna. To wystarczy. W świecie, gdzie ciągle oczekuje się, że kobieta będzie łagodzić napięcia, izraelskie liderki mówią: dlaczego? Kobiety w izraelskim biznesie to nie tylko przykład równouprawnienia. To przykład siły wynikającej z kultury chucpach, która nie zna płci. Wchodzą na scenę z tą samą pewnością, tym samym głosem, tym samym celem – zrobić swoje i wygrać. W Polsce porażka boli, zostawia ślad. Często kończy karierę, zanim się zacznie. W Izraelu? Porażka to wpis w życiorysie. Normalny. Czasem wręcz mile widziany. Jeśli jeszcze nie spaliłeś jednej firmy, to znaczy, że niczego się nie nauczyłeś. Bo w izraelskim świecie biznesu chucpach nie kończy się, kiedy wszystko idzie nie tak. Ona wtedy dopiero się zaczyna. Izraelczycy wiedzą, że innowacja nie bierze się z perfekcji, bierze się z eksperymentu. A eksperymenty, jak wiadomo, często się nie udają. Ale nieudany eksperyment to nie powód do milczenia. To powód do prezentacji. W Tel Awiwie nie mówi się „moja firma zbankrutowała”. Mówi się „w tym projekcie dowiedziałem się, czego nie robić”. I to nie jest gra słów. To sposób myślenia. Są wydarzenia, spotkania, konferencje, gdzie ludzie opowiadają o swoich porażkach. Otwarcie, bez lęku, nawet z dumą. Bo wiedzą, że na sali siedzą potencjalni partnerzy, którzy nie ocenią ich przez pryzmat klęski, tylko przez pryzmat tego, jak z niej wyszli. W izraelskiej kulturze inwestorskiej pytanie, co ci nie wyszło, jest równie ważne jak co osiągnąłeś. Fundusze chcą widzieć, że masz blizny, że umiesz się podnieść, że byłeś w ogniu i wróciłeś z tarczą. Chucpa w tym kontekście to nie tylko odwaga pójścia dalej, to umiejętność opowiedzenia porażki tak, by zamienić ją w historię sukcesu. W porównaniu do Polski, gdzie bankructwo to piętno, w Izraelu to etap. I tyle, to kluczowe. W izraelskim DNA zapisane jest, że jednostka to proces, a proces zawiera błędy. Jeśli potrafisz z nich wyciągnąć lekcje, jesteś wartościowy. Jeśli nie, to nie porażka cię zniszczy, tylko twoje ego. Przykład z typowej biznesowej gazety. Asaf, 32 lata. Pierwszy startup, aplikacja do streamingu wydarzeń sportowych, zamknięta po 2 latach. Drugi, platforma do zarządzania eventami, nie przetrwała pandemii. Trzeci, AI do analizy mimiki twarzy właśnie dostał dofinansowanie w wysokości 3 milionów dolarów. Zapytany, co było najważniejsze, nauczyłem się szybciej rezygnować. W Izraelu nie pytają, czemu przegrałeś, pytają, co teraz zrobisz. Porażka to nie koniec historii, to rozdział. A chucpach nie polega na tym, że zawsze wygrywasz. Polega na tym, że nie boisz się spróbować jeszcze raz. Głośno, bez wstydu, z nowym planem. No dobrze, już wiesz, czym jest chucpach. Widziałeś ją w armii, w firmach, na spotkaniach, w negocjacjach, w porażkach. Ale teraz pytanie najważniejsze. Czy można się jej nauczyć? Czy Polak, wychowany w kulturze grzeczności, niekonfliktowości, pokory i czekania na pozwolenie, może wyhodować w sobie chucpach? Odpowiedź jest krótka. Tak, ale trzeba ją trenować jak mięsień. Polski kod społeczny mówi: nie wychylaj się, poczekaj, aż cię zaproszą, nie przerywaj, szanuj starszych, nie rób problemu. Izraelski: wstań, powiedz, przerwij, walcz. Skoro widzisz błąd, napraw go. Nie pytaj, działaj. Nie musisz urodzić się w kibucu, żeby zacząć działać z odwagą. Musisz tylko zrozumieć, że kultura to nie wyrok. To nawyk. A nawyk da się zmienić. Jak powinien wyglądać twój kurs chucpa? Po pierwsze, zacznij mówić, zanim zapytają. W pracy, na spotkaniach, w życiu codziennym. Nie czekaj na zaproszenie do wypowiedzi. Powiedz, co myślisz. Raz, drugi, dziesiąty. Z czasem przestaniesz się bać. Po drugie, przerywaj, gdy to ważne. Nie dla samego przerywania, ale gdy słyszysz nonsens, powiedz: przepraszam, ale muszę się wtrącić. To nie jest chamstwo, to odpowiedzialność. Po trzecie, zmieniaj język. Zamiast mówić może się uda, mów zrobię wszystko, żeby to się udało. Zamiast nie jestem pewien, sprawdzę to i wrócę z odpowiedzią. To język odwagi. Po czwarte, eksperymentuj publicznie. Wystąpienia, prezentacje, nawet TikTok albo LinkedIn. Zacznij mówić głośno o tym, co robisz i co myślisz, nawet jeśli boisz się oceny. I na sam koniec, najważniejsze. Znajdź wspólnotę odwagi. Ludzi, którzy też się uczą odwagi. Chcesz mieć chucpach? Otaczaj się tymi, którzy ją ćwiczą albo mają i nie wyśmiewają cię za próbę. W Polsce często mylimy chucpach z cwaniactwem, a cwaniactwo z brakiem etyki. To błąd. Chucpach to śmiałość z intencją działania, nie manipulacja.
To odwaga cywilna, nie kombinowanie. Taka osoba powie, i co mi zrobisz? Chucpach mówi, to nie działa, mam lepszy pomysł, posłuchaj. Przykład z gazety? Mateusz, lat 38. W 2024 roku pojechał do Tel Awiwu na akcelerator. Pierwszego dnia prawie nie mówił. Piątego rzucił się w słowną bitwę z mentorem ze Stanów Zjednoczonych o błędne założenia modelu biznesowego. Wrócił do Polski, założył startup. Mówi, że największa zmiana to nie technologia, tylko odwaga mówienia wiem lepiej. Wyobraź sobie scenę. Dzień dobry. Wiem, że mam tylko 3 minuty, więc nie będę się rozgadywał. Mój pomysł zmieni ten rynek. I jeśli nie ja go zrobię, zrobi to ktoś inny za pół roku. Ale będzie gorzej. Więc pozwólcie, że zrobię to ja. Gdybyś usłyszał coś takiego, czy nie chciałbyś wiedzieć więcej? Chucpach można mieć, nawet jeśli wychowałeś się w kraju, gdzie kazano ci siedzieć cicho i nie wychylać się. Można ją zbudować, jeśli tylko przestaniesz bać się własnego głosu, bo prawdziwa odwaga nie polega na tym, że nie czujesz strachu. Polega na tym, że działasz mimo niego. Na zakończenie wyobraź sobie taką scenę. Jest poniedziałek, 8 rano, centrum Warszawy. Polak wchodzi do biura, dobrze ubrany, przygotowany, ma teczkę z dokumentami, prezentację na pendrive'ie i wątpliwość w oczach. Przed nim spotkanie z inwestorem, klientem, partnerem, może nawet urzędnikiem. I teraz wyobraź sobie, że ten Polak ma w sobie chucpach. Nie pyta, czy mogę coś zaproponować? Mówi, jest lepszy sposób, pozwól, że pokażę. Nie czeka na pytania. On je zadaje. Nie ustępuje po pierwszym nie. On je bierze jako punkt wyjścia do walki o tak. To nie jest fantazja, to możliwy scenariusz. Ale żeby się wydarzył, coś musi się zmienić. Nie tylko w startupach, nie tylko w języku, w mentalności całego społeczeństwa. Co by było, gdybyśmy zaczęli wychowywać ludzi z chucpa? Nie pyskatych, nie roszczeniowych, tylko odważnych, gotowych mówić, działać, proponować. Co by było, gdybyśmy przestali karać za błędy, a zaczęli nagradzać za inicjatywę? Gdybyśmy zamiast pokory na siłę uczyli świadomości swojej wartości? Wyobraź sobie polską szkołę, w której nauczyciel mówi uczniowi: nie zgadzasz się ze mną? Uzasadnij to. Masz 3 minuty. Albo spotkanie w firmie, gdzie stażysta mówi dyrektorowi: zły kierunek, proponuję inny.
I nikt nie dostaje za to uwagi. Tylko nowy projekt do poprowadzenia. Chucpa nie zburzy systemu, ona go naprawi. Polska potrzebuje więcej ludzi, którzy umieją zadawać pytania, którzy się nie boją, którzy nie pytają o pozwolenie na bycie kompetentnym. To nie jest nawoływanie do anarchii, to zaproszenie do społecznej dojrzałości. Bo chucpach w swojej esencji nie jest rebeliancka. Ona jest konstruktywna. To odwaga do powiedzenia, to nie działa, naprawmy to, ja mam pomysł. Być może to będzie nauczyciel, który przestanie uciszać pytających. Może lider zespołu, który pozwoli juniorowi przejąć spotkanie. Może urzędnik, który zadzwoni, zamiast odesłać formularz. Może inwestor, który posłucha, zanim oceni. A może ty. Może to ty, czytając te słowa, zadasz sobie pytanie, gdzie dzisiaj mogę pokazać więcej odwagi? Nie zuchwałości, odwagi, prawdziwej, takiej, która buduje. Bo jeśli jedna rzecz łączy ludzi sukcesu w Izraelu, niezależnie od branży, wieku, płci, pochodzenia, to właśnie chucpach, nie jako poza, jako rdzeń działania. Pokazaliśmy, że chucpach to nie tylko styl bycia, to kultura, system, język, edukacja, prawo, mentalność, narzędzie, tarcza, młot i dźwignia. Jeśli cokolwiek z tej opowieści zostanie z tobą na dłużej, niech to będzie ta myśl. Może czas przestać się pytać, czy wolno. Może czas zacząć działać tak, jakbyś wiedział, że to właśnie ty masz zmieniać zasady. Bo chucpa nie czeka. Chucpa działa. W biznesie, w relacjach, w życiu. A jeśli chcesz coś wynieść z tego odcinka, niech to będzie jedno zdanie. Nie pytaj, czy wolno. Zapytaj, czy ktoś cię zatrzyma. I zacznij działać. Jeśli ten materiał cię poruszył, daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i zostaw komentarz. A jeśli znasz kogoś, kto wciąż boi się powiedzieć, co myśli, podeślij mu ten odcinek. Może właśnie on potrzebuje swojej chucpach.